Hej, cześć, witajcie w kolejnym już odcinku z Beyond Two Souls. I co? I dzisiaj mamy odcinek w pociągu, tak, taki klimatyczny odcinek, bo w lato często dużo ludzi jeździ pociągami, więc teraz też jedziemy pociągiem właśnie. Zawsze lubiłem pociągi, jechać pociągiem, jak padał deszcz. Lubię ten klimat, nie wiem, czy wy też lubicie, dajcie znać, dajcie też łapkę w górę przy okazji i komentarz, do czego zachęcam, ponieważ strasznie spadły mi statystyki. Kiedyś jak miałem dobre statystyki, to nie prosiłem o to. Okej, więc znajdujemy się w środku akcji, bez żadnych tutaj rzeczy, bez żadnych akcji. Zobaczmy, co tu się dzieje. Okej. Ja już nie pamiętam. Problem jest taki, że ja często nie pamiętam. O, zobaczmy. Się gość nie przestraszy, musiałem przetestować tylko. No, pokaż. Już dalej nie mogę. W tą stronę nie mogę. W drugą muszę. Zapewne tutaj jak jest taka akcja. Zobaczmy, co tu można zrobić. Ha, nagle zniknęła. Lubię się wygłupiać. Budzimy. Dzień dobry, budzimy się. Nieprzyjemne, co? No, nieprzyjemne. Tam słyszałem jego rgania. Nie, dalej też nie możemy. Okej. Dajmy spać dziewczynie, bo na pewno chce spać. Nie będziemy jej budzić, możemy co najwyżej... A jednak ją obudziliśmy.
Aiden, przestań!
Ja się tu o ciebie troszczę. Moja droga, zobaczmy. To jest jakieś zejście. Na dół jakieś możemy zejść. Nie możemy. Czyli dostajemy Aidena, ale... Dobra, wstajemy.
Odczep się, Aiden.
Tu coś może być niebezpiecznego.
Spałam od jakichś 3 nocy. Zrozum, nie mam siły.
Zobaczmy, co za oknem. Dobra. A, czyli nic takiego się nie działo na początku. Ej, szeryf. Policja. Oni nas szukają. Nie wiem, w którym momencie jesteśmy fabuły, w sensie, bo to tak leci raz tak, raz tak, raz jest młoda, raz starsza, raz w FBI, raz w tym ośrodku dziecięcym. Okej, więc tutaj na pewno takie coś to nie jest kontrola, rutynowa kontrola, no nie oszukujmy się.
Mogłoby się przejaśnić.
Nie oszukujmy się, to nie jest rutynowa kontrola. Wchodzimy. No, wchodzimy. Czemu nie mogę wejść? Halo, ja chcę wejść, o. Dobra, bo tutaj wchodzą nam panowie policjanci, moja droga. Budzimy się.
Aiden! Przecież mówiłam ci już...
No widzisz? Uratowałem cię, moja droga. To bez wulgaryzmów, no. Nie przystaje. Kobiecie, damie nie przystaje przeklinać. Dobra.
Proszę wrócić na miejsce.
Co, bileciki do kontroli, ale...
Cholera, to ona! To ona!
Co ja mam kliknąć? Ja nic nie miałem, żeby kliknąć. Co jest? Ja nic nie miałem, żeby kliknąć. Halo, halo, biegniemy, biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Policja!
Ja nic nie miałem, żeby kliknąć. Dobrze. Dobrze, dobra, już wiem. Dobra, dobra, nie wiem, o co chodzi.
Nie ruszać się! Policja!
Dobra, wal się. Tutaj biegniemy, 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 biegniemy. Dobrze.
Odbiło ci!
Nie, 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 nic, nic takiego. Proszę ich tu zatrzymać. Biegniemy, biegniemy. No, przez okno. O, dawaj, dawaj. No, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Szybko, Aiden! Wbij szybę!
Już, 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 już. No to będzie skok stulecia. No już po czapce. Chyba mieliśmy czapkę. Gdzie? Nie ze mną te numery. Co jest? No przecież ten do dołu. Dobra, jestem beznadziejny w tą grę. Ale przynajmniej potrafię solidnego kopa w jaja dać.
Stój! Stój, bo strzelam!
Dobrze, Aiden.
Jesteś otoczona! Poddaj się!
Gdzie otoczona? No i techniki walki są czasem takie średnie.
Pomóż mi, Aiden!
Dobra, wychodzimy. Skąd oni akurat wiedzą, że wychodzę na zewnątrz? Chociaż to nie róbcie tak. Nie róbcie tak, drodzy widzowie. Nie róbcie tak. Nie polecam. Dobra, też zwiało czapkę. Nie będziemy jedynym, którym zwiało czapkę. Dobra, dobra. Nie wiem, jakim cudem się ona utrzymuje, ale dobra. Oho, oho.
Co jest nie tak? No co ja mam tu robić? Przecież dobrze klikam. No. Dobra, ja tu miałem unik zrobić. Nawet dobrego kopa nie potrafię wsadzić. Tak, wiem, jestem w tą grę beznadziejny, robię wszystko na odwrót. Nie mogę nawet Aidena użyć, szkoda. Bym dużo bardziej wolał Aidenem. Dobra. Skup się. Dobra. Nie tak. Dobra, blokada. No, mówiłem, porządnego kopa to potrafię dać. Dobra, nie tak. No nie wiedziałem co... Nie, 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 wstawaj, wstawaj. Nie tak. Dobra, jestem beznadziejny w tą grę. Napiszcie to w komentarzu.
Mam cię! Jesteś otoczona! Trzymaj ręce w górze!
Pomóż, proszę!
Dajcie wsparcie! Ucieka nam!
Ale tarcza kozacka. Też tak chcę. Też chcę taką opcję. No, Aiden to mogę być. <laughs> A nie wiem, co się stało. To wyglądam trochę jak Lara Croft. Dobra, wstajemy. Tak nie ogarniam tego sterowania Xboxowego, PS-owego. Podejrzewam, że to nie koniec, prawda? No właśnie, to będą szukać. Trochę jak Rambo. Rambo pierwsza krew, kto oglądał?
Tak, wiem. Musimy stąd wyjść, zanim wrócą.
No biegnij, biegnij, jak się biega w tej grze. Już, no to przegwizdane. Ale mam do tego odcinka miniaturkę przynajmniej. Mam do tego odcinka przynajmniej miniaturkę, to się cieszę. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, tak ogarniam mniej więcej. Do góry. To sterowanie w FBI było. Daj na dół. Okej, dobra, nie zauważyłem, nie zauważyłem. Dobra, skok. Teraz w dół. Dobra. W dół znowu. W dół. Dobra, elegancko, elegancko. Ja wiem, tak komentuję, ale ja po prostu sam dla siebie dużo komentuję. No i dobrze, i teraz nurkujemy, co? LB, LB.
Czasami mi się myli LB z LT, to też musicie wybaczyć, ja nie jestem po prostu takim super graczem Xboxa. Gdzie ty strzelasz do mnie? Aiden, Aiden. Wychodzimy. Dobra, tutaj robię wszystko dobrze, bo jak nie wiem, co mam klikać, to ja potrafię, no. Żeby nie było, że nie potrafię. Dobra, tu się zapisała gra. Biegniemy. Biegniemy. Pewnie w dół mam biec, więc w tą stronę gdzieś. Dobra, biegnę, biegnę. Nie oglądaj się za siebie, tylko biegnij. Dobra, dobra.
Przed chwilą ją widziałem, musi być blisko!
No to masz problem, że mnie widziałeś. No szkoda, że ja biegnę przed siebie na ślepo, to nie wiem, gdzie mam biec. Nic, kompletnie nie wiem, gdzie mam biec. O ty. Na to pies mały. Aiden. Rób tarczę. Nie chcę krzywdzić zwierząt. Nie, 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 nie będę krzywdził zwierzęcia. No nie będę krzywdził, no nie, każą mi krzywdzić zwierzęta, no tak nie można, no. Błagam, przepraszam, nie przyczepiajcie się. Nie chcę krzywdzić zwierząt. Ta gra mi każe krzywdzić. Puszczaj. Mógłby, ja bym był dużo bardziej za tym, żeby <laughs> Aiden tarczę zrobił, ale on chce nas tylko tutaj popolizać, nic nie chce zrobić złego. Nie, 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 czemu każą mi go... Nie, idź stąd, piesku, proszę, proszę, idź stąd, dobrze, uf. Nie chcę was krzywdzić. Nie, to nie ja, ja nic nie zrobiłem w tej sytuacji. Dobra, biegnę dalej. Nie w stronę światła. Tym razem nie w stronę światła. Uff, co jest? Gdzie ja mam biec? Tam gdzieś. Dobra, wchodzimy. No, jak w Rambo. Oj, to jest RT. Wchodź, wchodź. RT. Powoli. LB. Dobra, muszę się zastanowić czasami. Dajemy tutaj, dobrze. Wspinaczka jak w Rambo. LT. RT. Dajemy, dobra, nie ma tragedii. LT. RB. Dobra, jak widzicie, jakoś sobie radzę. Tylko muszę mieć podpowiedzi. Nie no, nie ma szans, że nas tu zobaczą. Dobra. Nie puszczę. Tylko mi nic nie gadajcie.
Tylko skałę.
Bo Aiden nas ukrywa.
Dałaby radę tam wejść.
Dobra, Aiden jest koza...
Wymknęła się! Travis! Dawaj wreszcie te jebane kundle!
Nie no, bez piesków. LB. Dajemy, dobrze, jesteśmy już na górze. Rambo się nie udało, ponieważ Rambo nie miał Aidena. Oho, no to cyk. Na górze też źle. Co i nas tak się uwzięli na nas? No to kiepsko, żebym powiedział. Dobra, gdzieś tu idziemy. Jak ten... Dobra. Co ja mam zrobić?
Cholerny deszcz.
Nic nie mogę zrobić Aidenem.
Mogłoby się przejaśnić.
Mam przejść pod?
Musimy jak najszybciej złapać tę Tamten śmigłowiec. On chyba latał tam nad rzeką, nie? Możliwe.
Nie, to nie jest cutscenka. Tylko co ja mogę tu zrobić Aidenem?
Jest motor. Tego mi trzeba.
Czego? Powtórz, bo nie usłyszałem, czego ci potrzeba. Nie usłyszałem, kurczę. A, dobra. Okej, teraz przejmujemy go. Dzień dobry. Ale ja mam się... Coś się miało stać? No. Czemu nie mogę się nic zrobić? Co ja mam zrobić? No, mogę obracać głową. On sobie chodzi, ten gość. Próbuję na ślepo gdzieś nim pójść. Chyba nie o to chodzi.
Na pewno coś tu powinno się stać innego chyba. A dobra, nie, mieliśmy nim tylko odejść. A, no to dobra, odbagowałem grę. Naprawiłem gierkę, wystarczyło nim pójść na maksa. Tak, przyznam się, nie wiedziałem, co mam zrobić, naprawdę, bo kiedyś widziałem lekko tą grę, ale tylko, tylko lekko. Okej. Zamknięte. Nie będę nikogo zabijał. Nie chcę nikogo zabijać, naprawdę. RB.
Jezu, Mike! Odbiło ci?
Oszalałeś? Przestań, kurwa, strzelać!
Ej! Co ty odpierdalasz?
Dobra, Mike, wystarczy!
No i co? I odjeżdżamy elegancko. Aiden sobie poradził dobrze. Jedziemy. No i tak się ucieka przed policją. Dobra, się nie uciekliśmy. A dobra, tu mam sterować. O nie, nienawidzę sterować. Nienawidzę sterować. Dobra. Jedź, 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 jedź. Nienawidzę sterować. Przysięgam, nienawidzę jeździć jakimikolwiek pojazdami w grach, bo zawsze się rozbijam gdzieś. Dobra, tu jest mniej więcej dobrze, tylko żeby się nigdzie nie wywalić. Okej, tu chyba nie mogę sterować. Już mogę. O, teraz to jest Rambo 100%, kurde. Jeszcze tylko brakuje takiego pana policjanta, który by jechał samochodem z boku nas. Dobra, dobra, nie wiem czy... Tak, mam tu sterować chyba. Nie, nie, nie wjeżdżaj mi tu, nie wjeżdżaj mi tu. Dobra, nie. Chyba nawet się rozbić nie mogę, ale to i tak nie chcę. Oho, dobra, no to mamy przegwizdane. Nie, policja. No i co my możemy zrobić, no? Się uczepili jak nas w GTA.
Utrzymać pozycję!
Pomyślmy, co można zrobić w takiej sytuacji.
No trudno. Trzeba się będzie przebić siłą. Jesteś gotowa, Aiden?
No jestem.
Las! Aiden, jesteś mi potrzebny!
Okej, czyli robimy tarczę, super.
No i to jest właśnie moc zaświatów. Super sprawa. Super sprawa.
Trzymać ogień! Nie strzelać, kurwa!
Tu oddział Tango. Uciekła nam.
<laughs> No.
Powtarzam, uciekła nam.
To nie dostaniesz wypłaty.
Jedzie do Bakertown.
<laughs> To nie dostaniesz wypłaty. Dobra. I proszę państwa, jeszcze nie koniec. Oho, ho, to będzie dłuższy odcinek jakiś. A ty. Patrzcie, jak się skampił. No już nie mam czym uciekać. Aiden, Aiden. Co my takiego zrobiliśmy?
Grupa trzecia, na pozycję! Jesteś otoczona, wyjdź, a nic ci się nie stanie.
Jak szukają problemów, to ich znajdą. Zajmij się nimi, Aiden.
Najpierw cię wyleczymy. Nie mogę cię wyleczyć. Dobra. To nam chyba mało dało. Ale ten samochód to już nam coś da. Ten. Dawaj mi go. Dobra, ja chcę go tylko... O! Właśnie tak. Wy powinniście mieć jakieś hełmy jak Magneto, żeby nie dało się was przejmować. Nie będę, nie chcę nikogo zabijać, błagam. No jak mus to mus. Dobra, nie każdego, dobra. Chcę jak najmniej osób zabić. Oho, dobra, grubo, z helikopterem. Włączamy światła, tak? Tu kogoś można przyjąć, nie? Coś z tym samochodem zrobić, tak?
To koniec, Holmes. Poddaj się!
Nie no, ale muszę przyznać, że gra jest kurde super. Dobra, jedziemy.
Trzymać ogień!
Ja się jej nie dam.
Utrzymać pozycję!
Nie możemy to tak jak to.
Oni chcą mnie zabić.
Stójcie!
Powstrzymaj ich.
To chyba nie jest zbyt dobry pomysł. Tego nie ruszamy. Tu jest helikopter, idziemy po helikopter. Nie mogę po helikopter, no szkoda. Ale tutaj kogoś mamy.
Nie bierzemy jeńców. No.
Są wszędzie! Aiden, kurwa, pomóż mi!
Przecież pomagam. Staram się jak mogę.
Aiden, zbliżają się! Powstrzymaj ich!
Jak? Jak ja nie mogę nic zrobić. Chodźcie, no.
Aiden, drzwi są zamknięte!
Nie, nie tak. Co ja mogę tu zrobić? Naprawdę nie mogę dużo zrobić.
Dalej! Rozwal te głupie drzwi!
Drzwi mam rozwalić. Dobra, to trzeba było mówić. Co by tu można jeszcze rozwalić? Co to?
Obstawiać tyły!
Co? Z tyłów nam...
Są coraz bliżej! Pomóż mi!
Ale co ja mogę zrobić?
Dopadną mnie! Proszę cię, pomóż mi!
Nie wiem, co mam zrobić.
Wejdą tu! Pomóż mi!
Muszę się wkurzyć jakoś.
Zrób coś, Aiden!
No dużo zbytnio nie mogę zrobić. To jest mój problem. Bo chciałbym naprawdę.
Śmigłowiec!
O!
Trzeba się go pozbyć!
Już. Się go pozbywamy.
Oni tu zaraz będą! Już są! Co ty...
Już, o to chciałem zrobić na początku. Okej, dobra, to jest, kurczę, niebezpieczna zabawa. To jest niebezpieczna zabawa. Dokładnie tak. Nie było jeńców.
Powiedz im, że jak się nie odpieprzą, to następnym razem zabiję wszystkich.
O. <laughs> Tego bym się bał.
Chodź, Aiden. Chyba do nich dotarło.
Dobra.
I to już koniec? Tak, to już koniec, więc to już by było na tyle. Taki dzisiaj dłuższy odcinek, 25-minutowy. Jodie zniszczyła miasto, 98%, no prawie zniszczyłem. Ciekła na Mogłem jakoś uciec na motorze? Mogłem się wymknąć jakoś policji? No, dużo, dużo zapytań. Ale to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. No i cześć.